No cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się rozpakowaniem tego tu zestawu startowego z serii kart Ninjago. Zapraszam. Ok, zacznijmy może od wyglądu naszego opakowania, a potem przejdziemy do otwarcia. U góry mamy logo LEGO Ninjago oraz szatę graficzną już, nowej, już nowej serii LEGO Ninjago, czyli że mamy tutaj głowę Jaya oraz bardzo fajne pioruny. Tutaj mamy y, jakieś napisy, <laughs> spróbuję wam to teraz tutaj zrobić, tak? Zawiera zestaw startowy, kolekcjonerska gra karciana właśnie zawiera dwie karty limitowane, y, Złoty Ninja oraz Drużyna Ninja, tylko w, z tym zestawem, no bardzo ciekawe. Dwie plansze do gry oraz saszetka z kartami i to chyba wszystko. Super cena dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. No, czy ja wiem, czy taka super. Album do kart, plakat, yy, galeria kart oraz zasady gry. Ok, ja kupiłam ten zestaw w Carrefourze yy, <laughs> dosyć dawno, tylko że po prostu nie miałam czasu po prostu, żeby to nagrać. Ok, mamy tutaj y, przedstawienie naszego klasera tam już w środku. Tutaj mamy naszą paczkę, y, nazwę, czyli Training Card Game, tutaj. I to chyba na tyle, jeśli chodzi o przód. Z tyłu mamy tył klasera. Nie, to jest ten, te jakiś plakat i plansza, a klaser jest tam jeszcze inny. Okej. Okay. To chyba by było na tyle, jeśli chodzi o opakowanie, więc przejdę teraz do otwarcia naszego zestawu. O, ej, ciężko to idzie, bardzo ciężko. A. Uh. No mimo tego, że tu jest ten, ta klapka, to to jest taki mocny klej, że, że, a, że się bardzo ciężko otwiera. Ja bym tutaj nawet użyła noża albo czegoś, ale mi się nie chce po niego obracać. Okej. Okay. Więc w środku mamy tutaj, chodźcie, karty moje.
W środku mamy nasze dwie y, karty limitowane, y, paczkę kart, klaser i reszta rzeczy, o których nie mam pojęcia. Ok, więc przyjrzyjmy się im z bliska. Karty na razie odłóżmy na bok, zajrzyjmy może najpierw do tego wszystkiego, co tutaj mamy. Jest to po prostu taka tekturka, która mówi nam o kartach, jakie są. Karty limitowane. A, możemy sobie zaznaczać, jakie już mamy w posiadaniu naszym. Uff, sporo tego. Tech... Aha, dobra, już wiem. Yy, chyba nieważne. Mamy tutaj to samo, co na yy, tutaj. Aha, bo... Aha, ej, już wiem, słuchajcie. To jest do włożenia. Tak, to jest, to jest taki łysy, goły klaser. I my się mamy tutaj bawić w... Czekajcie, otworzę go. W ozdobienie jego. Ale fajne. No ale w sumie mogli to zrobić za nas, bo... Ach. I przyda mi się ta folia. Okej, mamy tutaj nasz klaser i... Ja, ja, aha, dobra. I możemy tu sobie, tutaj sobie wkładać różne rzeczy. Bardzo fajny pomysł, ponieważ jeśli ktoś sobie kupi na przykład dwa takie klasery, to w sumie mógłby sobie zrobić klaser na przykład na, na coś innego, czy ja wiem, yy, klaser na, czy ja wiem, na Invisimali, jak mu się skończy miejsce, klaser na, nie wiem, Reda Kai albo yy, jakieś inne karty, nie wiem, Metal Master, cokolwiek. Więc ja tutaj jeszcze zrobię z tyłu. No już widzę, że mam uszkodzony. Czekajcie, zaraz wam... Ja mam mój piękny klaser uszkodzony. Jest on pęknięty. No ale co, mówi się trudno. Włożę i chyba nawet nie będzie widać, co myślicie? Jeśli uda mi się to włożyć. Może tak? No, od razu poszło. Ale byście musieli uważać na to. No, więc tak wygląda już całość złożona. Aha, bo to chodzi o to, że będziemy to zaznaczać, że trzeba to wyciągnąć, żeby to zaznaczyć. Okej. Tutaj mamy również, tutaj mamy tego Gina, nie ma, nie wiem za Chiny jak on się nazywa. Z tyłu mamy kilka zestawów i logo. Okej.
Jest tego dosyć mało, tych kieszonek, no ale myślę, że starczy. Ok, więc klaser mamy za sobą. Ja go tam gdzieś walnę. Może teraz to, to są zasady gry i to jest najwyraźniej wielki gigant, więc ja to za chwilę rozłożę i wam pokażę. No więc została nam ta plansza, która nie jest aż taka duża, więc mogę wam pokazać. Tutaj mamy yy, pojazd, talia zużyta, pojazd, talia zużyte, miejsce na karty, więc to się coś tam mm, podstawia. Tutaj mamy ekipę złych, ekipę dobrych i tak dalej. Z drugiej strony mamy właściwie to samo praktycznie. Nie, nie, nie to samo, ponieważ tutaj mamy Jina, to tam mamy Senseia Wu, tutaj mamy ekipę dobrą, ekipę złą. Po prostu są dwa warianty tych naszych plansz. Nie wiem, jak to się gra, <laughs> więc wam nie powiem. Okej, zajmijmy się tymi zasadami gry, zaraz wam pokażę, o co w tym chodzi. Okej, więc pierwsza strona wygląda tak, są to zasa- zasady gry i jest tego wręcz pełno. Yy, nie będę tego czytać na razie. Poziom zaawansowany, jakieś rodzaje kart, poziom podstawowy, to są poziomy różne. Więc nie będę wam tego czytać, ale jest to dos- dosyć duże. Z drugiej strony natychmiast jest galeria kart, czyli wszystkie karty, jakie możemy zebrać. Jest tego dużo. Yy, bardzo dużo. Ok, jeśli chodzi o nasze karty, to yy, limitowane. To jest to Złoty Ninja. Jest to tutaj, tutaj jest jego symbol. Jest ona taka błyszcząca, złota. sto osiem jakichś, nie wiem, punktów, podpis Złoty Ninja. Tu chyba jest, yy, który z tych to jest chyba walka, który jest atak. Yy, a sorry, o, yy, ofensywa, drugi jest atak, szybkość. No nie, tak, faktycznie. Atak i obrona. Nawet nie, nie, nie przeczytałam. Tutaj jest moc i limitowana jest napisane. To wygląda tył. Ninjago Training Card Game dwa tysiące szesnaście. Podoba mi się. Drugą kartą jest nasza ulubiona ekipa czterech ninja. Drużyna ninja, moc, atak, obrona, szybkość, limitowana edycja, znaczek ninja, błyszczy się, tył taki sam. A z kolei jeśli chodzi o naszą saszetkę, to wygląda ona bardzo ładnie. Mamy tutaj takiego tego Jina, napiszcie mi może, jak on się nazywa, co? Oraz Jaya ze swoim nunchako piorunów. Tutaj mamy logo Lego Ninjago, Training Card Game. Jedna karta premium gwarantowana jest to w każdej saszetce, więc wow.
Tutaj mamy pięć kart kolekcjo-, kolekcjonerskich. Tutaj muszę, yy, tak zrobić. Mamy tutaj Jaya. I teraz tak. Zbierz kolekcję stu osiemdziesięciu kart z postaciami LEGO Ninjago. Szukaj specjalnych kart premium trzydzieści sześć unikatowych, kart błyszczących i dziesięć super rzadkich ultra kart. No, bardzo ciekawe. <laughs> Mamy tutaj znaczek, który mówi nam, że te karty nie są przeznaczone dla dzieci poniżej trzeciego roku życia. Informacje, ostrzeżenia. Cena za jedną to trzy dziewięćdziesiąt. To jest nawet napisane. Mamy tutaj kod kreskowy. O dziwo nie ma tego, iż e, tak ta paczka nie jest sprzedawana oddzielnie, co było w Invizimalach. Okej, w każdym razie spróbuję teraz to otworzyć tak, żeby e, było, wyglądało to jakoś ładnie, więc bym musiała pójść po nóż. Właściwie to się cofnąć i obrócić. Okej, teraz muszę to wyciągnąć. Chodzi, kurde, z oporami. Chociaż... Chociaż... <laughs> Dobra, jednak nie nóż. Widzicie, jaka ja głupia jestem. Okej, więc... No, w miarę to się otwiera dobrze, nawet bardzo dobrze to się otwiera, więc plus dla Ninjago, minus dla Invisimali. Bardzo fajnie, srebrne. Okej, więc mamy tutaj yy, Zugu, zgaduję? Tak, Zugu. Więc tak wygląda jego karta, możecie sobie poczytać jego moce. Perła przeznaczenia, pojazd, szybkość, obrona, elektromech, pojazd, atak, obrona. I to jest po polsku. Te, to, co robi ta karta, jest napisane po polsku i to jest normalnie... A! Tylko szkoda, że takich że rzeczy nie ma w takich kartach, czy ja wiem, jak Invisim... Chociaż nie Invisim, ale może są. Ale w Redakai na przykład tak nie ma. Teraz ciekawe dlaczego. Mamy tutaj Nię oraz limitowaną kartę Jaya, która jest taka sama. Jest ona błyszcząca. O, widać mnie. Jest ona błyszcząca. Tutaj mamy jego symbol. Jest to z wersji duchowej. I mamy po prostu jego tutaj yy, te. No wiecie, moc, obrona i takie rzeczy. Okej, więc ja teraz będę wkładać te rzeczy do mojego klasera zakupionego nowego. No i wy możecie sobie popatrzeć, jak chcecie. Więc do zobaczenia. Widzieliście coś w ogóle? Bo strasznie mi się niewygodnie to wkłada i tak się zastanawiam, czy na pewno warto. Dobra, w każdym razie jedziemy dalej.
Okej, na razie sobie podzieliłam na limitowane yy, pojazdy dobrych gostków i złych gostków. I to tyle. Yy, więc w sumie to na tyle. Swoją drogą bardzo Wam polecam yy, zakup yy, tego klasera. Ogólnie o, yy, jeśli chodzi o zbieranie tych kart, mi się podobają. Ja sama nie wiem, czy będę to zbierać, bo yy, <laughs> myślę, że nie dałabym rady. Ale polecam Wam oczywiście. Jest to <laughs> bardzo fajna yy, rzecz do zbierania. Jeśli nie macie co zbierać, to już macie. I chyba to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!